Dzień dobry, dzień doberek, moi kochani widzowie. Ci, co po raz pierwszy mnie oglądacie, to nazywam się Zając Ruben, jestem zawodowym kierowcą i rozpocząłem właśnie w sierpniu, teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, rozpocząłem dziesiąty rok mojej pracy na emigracji w Niemczech u niemieckiego przedsiębiorcy. No i w moich filmach dzielę się moimi doświadczeniami. Ci, co oglądają mnie od początku, to widzą, jak dużo się zmieniłem, jak moje filmy się zmieniły. Powiem wam, że początki były ciężkie, wszystko to opowiadam w moich filmach. No i co? Powiem wam, że przez te prawie, no teraz dziesięć lat minie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W sierpniu minie dziesięć lat. Bardzo dużo się w moim życiu zmieniło, zdobyłem duże doświadczenie, ale cały czas się uczę. Cały czas się uczę. Bardzo często mi towarzyszy moja małżonka w moich filmach, którą już też poznaliście. No i tak wygląda moje życie. Do Hamburga trzech klientów mam, załadowany jestem piętrowo, ale nie mam pełne sześćdziesiąt sześć palet, tylko mam pięćdziesiąt jeden palet. O. Także jadę ze świeżą farbą. Dziś mam trasę Münster-Hamburg. W Hamburgu mam trzech klientów. Mam pięćdziesiąt jeden palet i po drodze jeszcze zajadę na bazę, zatankować auto. No i będę pykać dalej. Także dzisiaj rozpocząłem pracę o godzinie trzeciej nad ranem i śmigam do Hamburga. No i dzisiaj po Hamburgu będę jeździć. Także oczywiście jak zwykle farbę mam. Póki co na razie jest ciemno, ale jest fajne, bezchmurne niebo, gwiazdki widać. Także fajna trasa się zapowiada. No i tankuję AdBlue i diesel. Idzie tankowańsko. Dojechałem do pierwszego klienta i teraz będzie rozładunek trzynaście palet, a potem pojadę do następnego. Do tego klienta jechałem równe cztery godziny i trzy minuty.
No i ten, ale tutaj nie ma miejsca na parkowanie. Także jak mi zrzuci te trzynaście palet, to następnego klienta mam dwa kilometry dalej. Także tam u tamtego jest dużo miejsca, to tam się położę spać i się godzinę prześpię, a oni spokojnie będą rozładowywać, tym bardziej, że oni tam bardzo wolno rozładowują. Tu jest jedna paleta, która będzie dopiero na końcu rozładowana, ale na szczęście jest tutaj zaznaczone, także no trzeba patrzeć. Są też naklejki, bo teraz jadę do drugiego klienta, a ta paleta jest dopiero do trzeciego klienta. Także trzeba o niej pamiętać, żeby jej nie zapomnieć, bo czasami robi się miejsce i się zapomni zabrać paletę. No i chciałem wam powiedzieć, że zakończyłem dzień. Jestem przed Bremen. Zawsze tutaj zjeżdżam na taką gewerbę, gdzie, gdzie no widzicie, o, tu jest spokój, cisza jest, idzie wyjść sobie na spacer. No i chcę wam powiedzieć, że zacząłem robotę o godzinie trzeciej dwadzieścia, a piętnasta czterdzieści siedem zakończyłem. Zrobiłem czterysta czterdzieści cztery kilometry dzisiaj i jazdy miałem sześć godzin pięćdziesiąt sześć minut jazdy. Miałem trzech klientów na rozładunek i dwóch klientów, gdzie miałem załadunek. Jeden od drugiego to było dziesięć kilometrów normalnie. Także już mam koniec pracy. Tutaj sobie odpocznę, zjem obiad. No i o, widzicie, tak jestem załadowany. Takie wiozę łatwopalne płyny. No i co? Mimo to, że mam odkryte A D R-y, ale nikt na mnie nie uważa. Siedzą na tyłkach i człowiek ciągle się musi stresować, bo ja muszę myśleć i o sobie, i o innych. I smutne jest to, że nawet zawodowcy a po prostu tak ryzykują. Tych wypadków jest od groma i ciut, ciut. Dziennie są wypadki tutaj na niemieckich autostradach, a już autostrada numer dwa to jest koszmarna autostrada. Dziennie jakiś słychać wypadek, co drugi dzień śmiertelny. Nie wiem, może, może i dziennie śmiertelne są, tylko ja nie wszystkie te wiadomości oglądam. Ja bardziej się tak interesuję tymi ciężarowymi autami. Ten młody chłopak wjechał za D R-ami, autostrada zamknięta była, kurczę, musieli wymieniać nawierzchnię chyba na odcinku sto dwadzieścia metrów. Nawierzchnię musieli wymieniać. I co? Młody chłopak zginął. Dziewczyna jego mówi, że był ostrożny. No i widzicie, najlepsi, najlepsi giną. Nie wiem, czy pamiętacie ten słynny wypadek tego naszego rajdowca polskiego, Kulik chyba on się nazywał. Jeśli teraz nie pamiętam, czy dobrze kojarzę, czy niedobrze.
I też zginął na przejeździe kolejowym. Wszyscy się dziwili, jak to jest możliwe. Powiem wam tak, rutyna niszczy człowieka. Rutyna. Ja się przyznaję, że też czasami popełniam błędy. Nie jestem idealny, bo nikt nie jest idealny, każdemu się zdarzy. No ale kurczę, troszeczkę wyobraźni. Trochę wyobraźni. Dobra, to tak pokrótce chciałem wam przedstawić taki dzień z życia kierowcy i, z, i pracy u niemieckiego, u niemieckiego szefa. Jak to wygląda? Taka, taka teraz seria będzie, żebyście mieli mniej więcej rozeznanie, czy warto u Niemca robić, czy nie warto robić. Miałem pauzy, na pauzach sobie mogłem smacznie pospać. No i co, niecałe siedem godzin jazdy, niepełne trzynaście pracy i koniec. Teraz będę mieć czternaście godzin przerwy, dopiero rano o szóstej stąd ruszę, bo klient dopiero jest od ósmej godziny, także mam sto sześćdziesiąt kilometrów do klienta pierwszego, a potem ostatniego klienta mam Münster w Münster, także no i co, piątek, piąteczek, piątunio, jutro znowu będzie i weekendzik. Dziś zupka pomidorowa. Oczywiście zupkę sobie zrobiłem jeszcze w domu, a teraz tylko odgrzałem i już gotowy szybki obiad, także smacznego. No, a dzisiaj jest piątek i w piątek wygląda tak, że wczoraj to, co wam pokazywałem, to był czwartek. No i w czwartek byłem w Hamburgu, rozładowałem trzech klientów, potem u dwóch klientów się załadowałem A D R-y i dzisiaj to rano rozwiozłem. Jedno miałem gdzieś tu blisko Osnabrück, a drugie miałem w Münster. No i potem przyjechałem tutaj na plac do Bryluxa. No i tutaj na placu często jest tak, że się ma taki dyżur, że naczepę się zapina i się jedzie ją rozładować. To znaczy się podstawi się ją pod rampę, czeka się jak rozładują, potem następną się bierze, następną, no i, i tak wygląda dniówka. No i tak dzisiaj miałem, że rozładowałem, potem były też palety do rozładowania puste, no to puste palety to zaś trzeba było wózkiem podawać. No i jak to skończyłem, no to mi dyspozytor napisał wiadomość, jaka jest naczepa dla mnie na poniedziałek. No i teraz jest godzina czternasta osiemnaście, jestem wykąpany, ogolony i ruszam na bazę. Na bazę mam sześćdziesiąt pięć kilometrów.
Zatankuję auto i mam Wochenende. No, także dzisiaj wygląda w ten sposób, że no można powiedzieć, że robotę kończę wcześniej. No i tyle. Także tak to wygląda normalnie. Teraz mam zapiętą plandekę naczepę, o. Kofer, kofer zostały tutaj i tak raz z plandeką, raz kofry, raz tak, raz siak. No jest urozmaicenie. No tak wygląda robota. Także pokazałem wam dwa ostatnie dni, jak to wygląda normalnie. No i mnie to pasuje, jestem zadowolony. Także pozdrawiam was wszystkich, moi kochani widzowie. I do następnego razu. Znowu wam pokażę jakiś dzień, e, jak wygląda robota, bo ta robota jest urozmaicona. No teraz miałem trzech klientów, a czasami jest czterech, pięciu, czasami jest tylko jeden klient. Także teraz taka troszeczkę od czasu do czasu wrzucę wam serię takiego normalnego dnia. Może nie będę szczegółowo wszystko pokazywać, ale chociaż wam tak streszę, żebyście wiedzieli, jak ta praca tutaj u Niemca wygląda. Tschüss, mach's gut, auf Wiedersehen, bye bye, do swidania, ahoj.